Zawisza Czarny i potężne uderzenie. Zobaczcie Państwo, bez trudu przewraca potężny pozornik. Taka jest siła uderzenia kopią, ciężką kopią rycerską. To ćwiczenie, które w przeciwieństwie do poprzedniego, bo gonitwy do pierścieni wyrabiają, wyrabiają pewność ręki, oka, celność uderzenia kopią, to to ćwiczenie jest na wyrabianie potęgi właśnie uderzenia, siły uderzenia, tak aby móc przebić zbroję przeciwnika, tak jak to zrobił Mszczuj ze Skrzynna w bitwie pod Grunwaldem, gdy pędził dzielny, dzielny żołnierz, dzielny wojownik Ulrich von Jungingen, prowadząc szesnaście doborowych chorągwi krzyżackich do ostatniej szarży, miał pecha, że właśnie ten rycerz, Mszczuj ze Skrzynna, właśnie z taką precyzją posługujący się kopią, on był w chorągwi nadwornej, która pierwsza starła się z szarżującą kawalerią wielkiego mistrza i wielki mistrz miał tego pecha, że ten wielki rycerz stanął mu na drodze. Jego kopia uderzyła w pierś wielkiego mistrza i w ten sposób zginął wielki mistrz z rąk Mszczuja ze Skrzynna. Ja wiem, proszę